Chcesz robić jeszcze więcej i nie tracić na to swojej energii i swoich sił? Jeśli Twoja odpowiedź brzmi tak, to wtedy w tym wideo opowiem Ci, w jaki sposób możesz wypełnić się energią, a także móc realizować wszystkie swoje marzenia, cele i nie tylko to. Cześć, nazywam się Ewelina Tymul i jestem ekspertką w metodyce IDIR, a także w pracy metafizycznej, dzięki której pomagam swoim klientkom osiągnąć to, czego one najbardziej pragną, a także, żeby żyłyby swoim szczęśliwym życiem. Jeśli się zastanawiasz, dlaczego mam taki akcent, a nie inny, to urodziłam się w Wilnie, w polskiej rodzinie i dlatego mam akcent wileński. Już w poprzednim wideo mówiłam Ci 7 przyczyn, dokąd nasza energia wycieka z nas. Jeśli jeszcze nie zobaczyłaś to wideo, to w opisie właśnie możesz go znaleźć, a ja będę w tym wideo mówiła, gdzie można wypełnić się tą energią. I zaczynam właśnie odpowiadać na mega ważne pytania, ponieważ gdzie w ogóle można wziąć energię? Od momentu, kiedy my się urodziliśmy, my możemy brać, oczywiście jeżeli sami to chcemy, bezgranicznie energię ze źródła życia. Ze źródła życia, czyli kiedy my jesteśmy połączeni energetycznie ze swoimi biologicznymi rodzicami. I ci nasi biologiczni rodzice dają dla nas tą energię, ponieważ oni nam dali to życie i przez nich możemy czerpać tą miłość. Nawet jeżeli my nie znamy swoich biologicznych rodziców lub oni umarli bardzo wcześnie, to i tak możemy brać od nich tą energię. Ponieważ dusza nasza żyje cały czas. To nie jest tak, że jeżeli nasze ciało umiera albo po prostu nie istniejemy, to nasza dusza nie ma. Nie, tak nie ma. Ponieważ dusza jest wieczna i nawet jeżeli my kończymy istnienie na tej planecie, to i tak nasza dusza nie kończy. My idziemy dalej. I dlatego właśnie mówi się, że my mamy bardzo dużo poprzednich wcieleń. A drugim bezgranicznym źródłem energii to jest nasz ród. My bierzemy energię od naszego rodu po tym, jak nauczymy się brać energię od naszych rodziców. I tą energię my możemy wykorzystać we wszystkich dziedzinach naszego ogólnie życia, na przykład na relacje z partnerem, relacje z dziećmi, na rozwój osobisty, na działania związane z naszym zawodem, zwiększenie swoich dochodów oraz zasobów wewnętrznych. Oczywiście to nie jest do końca koniec, jest tego bardzo dużo, ale teraz Ci wymieniłam te podstawowe i najważniejsze dziedziny, które nam są najważniejsze na tym świecie. Jeżeli ogólnie chcesz wypełnić się tą energią, to jedynie czego potrzebujesz, to otworzyć się na tą energię, a także pozbyć się tej cudzej energii, którą my mamy w środku i która nas blokuje, żebyśmy my otworzyli swoje serce i przyjęlibyśmy tą energię. I warto też również pamiętać, że energetyczne połączenie z rodzicami nie oznacza fizyczny kontakt z nimi. Oczywiście jako skutek uboczny tego wszystkiego nasze relacje ulepszą się z naszymi rodzicami, ale tutaj jest najważniejsze połączyć się jakby z duszą. My tutaj pracujemy w metodyce IDIR poprzez naszą duszę. Czyli tutaj jest najważniejsze nauczyć się przyjmować jakościowo, dobrze, bezgraniczną miłość. I kiedy my się wypełniamy tą bezwarunkową miłością, to wtedy jakby my we środku siebie zapełniamy te luki, które kiedyś u nas byli. I kiedy my zapełniamy te luki, my czujemy się po pierwsze pełni, a po drugie czujemy we środku siebie miłość do siebie, to przeważnie, a później dzięki tej miłości my możemy ją dzielić dalej. Dlatego się mówi, że możemy tą miłością dzielić się z partnerem, z dziećmi i z innymi ludźmi dookoła nas. Bywa też tak, że więź nasza z rodzicami jest bardzo dobra. My możemy na przykład z nimi przyjaźnić się, kolegować i tak dalej, ale nie możemy brać od nich tej energii. Albo może być też tak, że nawet jeżeli u nas tragiczne są relacje z rodzicami, to my możemy z łatwością i z przyjemnością brać od nich tą miłość. I tutaj też bardzo ważne pamiętać o hierarchii, ponieważ jeżeli my jesteśmy na równi z rodzicami, to wtedy my też nie możemy brać energii od rodziców. Jeżeli my jesteśmy wyżsi od naszych rodziców, to też nie możemy brać. Poprawnie my musimy stać w pozycji dziecka, czyli mniejsi od naszych rodziców. Tutaj ja Ci wytłumaczę, bo kiedy my jesteśmy właśnie na równi z rodzicami, to my jesteśmy w relacjach partnerskich. Jeżeli my jesteśmy starsi, to my jesteśmy rodzicami dla swoich rodziców, czyli jesteśmy naszymi dziadkami. A kiedy my jesteśmy właśnie niżej, czyli my jesteśmy dziećmi dla swoich rodziców. I wtedy ta energia płynie z góry do dołu, od dziadków do naszych rodziców, od naszych rodziców do nas. I tak właśnie działa nasza energia. I też wspomniałam Ci o energii rodu. Co to w ogóle jest energia rodu? Energia rodu to jest połączenie energetyczne z członkami naszego rodu, czyli jest to połączenie z całą wiedzą, którą nasze poprzednie pokolenie, tak, nasz ród zebrał przez całe swoje życie. I jeżeli my mamy połączenie z naszym rodem, my wiemy, co tam się wydarzyło, nawet jeżeli te wydarzenia nie były pozytywne, to dzięki temu nasze życie zaczyna być coraz łatwiejsze i spokojniejsze, ponieważ my nie musimy zwracać swoją uwagę na to, co się kiedyś wydarzyło. Ponieważ niestety nasza dusza asocjuje się z tamtymi problemami i bierze na siebie te problemy, które kiedyś nasi członkowie rodziny mieli. Dobrze, opowiedziałam już właśnie, jak możemy połączyć energetycznie z rodzicami, a teraz w jaki sposób możemy połączyć się energetycznie z naszym rodem. Tutaj jest wszystko tak samo jak z energią ze źródła życia, czyli od naszych rodziców. Tylko to jest drugi krok właśnie, żeby wypełnić się tą energią. I trzeba pamiętać, że tutaj bezgranicznie jest dużo tej energii i tej miłości tylko i wyłącznie do nas. To wszystko, co my otrzymujemy, należy tylko i wyłącznie do nas, nie dla naszej siostry, nie dla naszej mamy. Każdy ma swoje źródło energii i to, czym my się wypełniamy, to należy tylko i wyłącznie dla nas. I warto jeszcze również pamiętać, że tej energii jest bardzo dużo.
I wystarczy dla wszystkich. Oczywiście nie jest to tak, że możemy sami tym się wypełnić, więc jeżeli jesteś gotowa i chcesz się wypełnić tą energią, to zapraszam Cię na moje indywidualne konsultacje w metodyce IDIR, podczas których my właśnie wypełnimy się najpierw energią od rodziców, a później drugim krokiem będzie wypełnienie się energią od naszego rodu. Jeśli podobało Ci się to wideo, to klikaj lajka, a także subskrybuj mój kanał na YouTube, żeby nie ominęło Cię żadne wideo o szczęśliwym życiu, a także możesz zachodzić na inne social media i mnie tam obserwować. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, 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 pa.